Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Snow i dzisiaj rozpoczynamy nową kampanię w Resident Evil sześć i będzie to oczywiście wspomniana w poprzednim odcinku kampania Jake'a, tak więc zaczynajmy. Zobaczymy, co w tej kampanii nas spotka. Oczywiście tak, pojedynczy. Będziemy grać, tak jak wspomniałem, Jake'em, chociaż kusi mnie Sherry, w sensie postaci, żeby nie było. Dobra, gramy synu Weskera, zobaczymy, na co go stać. No, zobaczymy, co się ukaże naszym oczom. Mam nadzieję, że będziemy walczyć z zombiakami i nie zostaniemy od razu rzuceni do Chin. Edonia. Czy ty masz właśnie wirusa w ręce? No pięknie się zaczyna, pięknie. Czy oni sobie tutaj ćpają wirusa? Chyba tak.
Stuff do anything for you yet? It's supposed to be some kind of energy booster, but I don't feel any different.
Czy to jakaś melina?
You know, between me and you, I think we should ask for more money.
Uuu.
A lot more. Pretty sure this wasn't part of the contract.
Zniszcz... Zniszczyłeś moje jabłuszko.
But I am willing to renegotiate.
Did you take your dose?
Dobra, walka efektowna.
Yeah, if you want your own head, you gotta sign up with the lady downstairs.
Z tą paniusią na dole.
Wouldn't recommend it, though.
Ej, Ada. <laughs>
No question. You've got the antibodies.
Thank you very much. Wait, what?
You could be the key to saving this world, Jake Mueller.
I save myself first.
E, chłopie, ty tak wywijasz, że bez problemu ich załatwisz. O, jakie sieroty.
No pomógłbyś.
You lose something?
Just my balance. I'm fine. Sherry Birkin, the United States.
Yeah, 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 good for you, but that's not really the time. You coming?
After you.
Panie przodem. Dobra, od samego początku mamy mm, wplątaną w to Adę. A gdzie Ada, tam kłopoty.
Those things up there were J'avo. They're the B O Ws the insurgents are using.
And that explains why there's a shitload of B S A A troops here.
We need to get out of the country without drawing either party's attention.
Oj tak, mhm. Szczególnie, że Chris za niedługo uratuje nam tyłek. Od razu tradycyjnie przeszukamy. Aha, czyli ty nie masz noża, masz tylko walkę wręcz. Ale z tego, co pokazałeś, dobrze walczysz, chłopie. Nic. Dobra. Może tutaj coś? Nie. To idźmy tam, gdzie iść mamy. Dobra, Sherry idzie za nami. Niech tylko jakiś się przytrafi. Niech tylko się jakiś napatoczy. Chcę wypróbować tą walkę wręcz. Aha, słychać już strzały. Dzień dobry panom. W sumie mógłbym tego nawet ustrzelić. Nie, nie mógłbym. Dobra, idziemy. A raczej biegniemy. Czy tu jest przejście? Nie.
Okay.
Też będziecie kopać? Też będziecie kopać. Wow. Aha! <laughs> Dlaczego oni do nas strzelają?
Goddamn B S A A, what the hell are you shooting at?
O, właśnie, dokładnie.
Everyone in your platoon is one of those J'avo now. And you're dressed just like them. Come on, we have to get out of here.
Skończ strzelać, chłopie. Beczki? Nie. Coś w tym, nie widać nic.
Dobra, ale ciebie sobie nie podaruję. Widziałem, że ktoś tam biegł. O właśnie.
Man, look at this circus. You got any popcorn?
Pyk!
Don't have time.
I po główce. I z buta go. I nie żyjesz. Ała. Gdzie mi tam? Ohohoho. Wow! Dobra, Jake potrafi sobie radzić. Nawet jeśli skończy nam się amunicja, będziemy mieli jakieś zawsze wyjście. Tego nie możemy rozwalić, nie. Sherry, Sherry, no. Dobra, dziewczyno, chodź. Nie tędy, tędy. Coś tutaj nie. Przeskakujemy. Czy ta kamera mogłaby... Właśnie. Siemano. Masz po plecach. Spadaj na dół. Uuu, co? Uuu, ulala. Ojej, o holender.
It's fucking chaos out here.
We'll grab some cover. We're supposed to get you out of here in one piece.
W którędy my mamy iść? Tamtędy. A czy coś tutaj jest? Nie. Jest tylko jakiś pan z czymś tam. Gdzie mi tam strzelasz? Masz za swoje. Jeszcze ci główkę zmiażdżę. Wow! O! Chłopie, proponuję trenować wrestling. Naprawdę byś się nadał. Dobra, pieprzyć to. Tak będziemy stać, stać, obijać ich. Miłe przywitanie, dziękuję bardzo. Nie wiem, czy gra nie jest za głośno przypadkiem. Momencik. Aha, nie mogę sprawdzić opcji, kiedy jest pauza. Świetnie. No, do jasnej cholery, przestaniecie mi tutaj ładować rakietami. Ja rozumiem, że chcecie pozbyć się tych dziadów jak najszybciej, ale... Jaki wytrzymały skurczybyk! Tamtędy, ale tu są schody, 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 schody. Czy coś tutaj mogę znaleźć, czy ja właśnie tędy przyszedłem? Nie wiem. Dobra. Idźmy tam, gdzie mamy iść. Bo jak w pewnym momencie rakieta nam zleci na łeb, to nie będzie za wesoło.
Roger!
Już, spokój.
All right, first things first. I want two hundred thousand up front, another two hundred when this is over. Oh, and B O Ws, those are extra. An additional grand each.
I'm not here to hire you.
What? Why are you here?
Your blood.
<laughs> Jak to brzmi?
What are you, the Red Cross or something?
No, listen, those things that attacked us. They were all exposed to a new virus called the C virus.
Uh-huh.
The same strain that you just took a dose of. It didn't affect you because you've got the antibodies. Right now, we're racing against a global bioterrorist attack, and we needed a vaccine yesterday. We need you, Jake. We need your blood.
fifty million dollars.
What?
Cash. Non-negotiable. That'll get you one pint.
Chłop się ceni. I to bardzo się ceni. Bomby, po co mi bomby? Nie używam ich i tak. Chyba tędy. Pół miliona za pół litra, no.
Looks like they're expecting us. We're gonna have to shoot our way out.
Agreed. We don't have a choice now.
Nie. Wreszcie. Skacz. Amunicja. Ała! Jasny gwint. Dobra, jak na razie idzie w miarę spokojnie. Dzień dobry! Gdzieś tu jeszcze chyba był jakiś. Jest. O ja! Gdzie?
Hmm. On poszedł na dół. Widzę tam wężowy znak. Czy ja mogę... Ho, ho! Snajperski strzał. Zejdźmy na dół. No i trzeba było się gorączkować. Trzeba było. Wow. Co znowu? Tak, oczywiście. Ty musisz mi spadać na głowę. To już jest druga postać, która pozwala sobie, żeby kobieta wlazła mu na głowę.
Roger.
Wchodź. Aha, i my nie możemy. My musimy skorzystać z drążka. Co za chamstwo. Sherry, z racji tego, że przeżyła piekło w Raccoon City, powinna sobie radzić tutaj lepiej od nas. Amunicja, amunicja. Mm. A jak strzelę? Nic to nie da. Dobra. Ups. Ktoś zjadł chyba za bardzo obfite śniadanie. A teraz musimy jej utorować drogę. Serio? To będzie tak cały czas?
Yeah, this whole place is falling apart. Easy does it.
Idziesz, idziesz. Dobra, idziemy mordować. No, wiedziałem, że prędzej czy później coś będzie musiało się pojawić. Dziękuję za pomoc.
Roger.
Jest za spokojnie. Za sp-
Looks like the B S A A have got their work cut out for them.
You don't know the half of it. Last I checked, my employers had a tank parked on the other side of the river. The only way the B S A A are leaving that bridge again are in body bags.
No, you're wrong. They're more resilient than you can imagine.
Oj tak, dobrze pamiętamy to miejsce. Jak nim zarzuciło.
A w sumie wystaw się. Jeszcze ktoś? <laughs> Sami się wykopią. Właśnie na to czekałem. Ale tego już nie chciałem. Wstań. Nic nie zostawił, nic nie zostawił. Mam cholerne problemy z mówieniem. Nie znoszę czegoś takiego. Mm, tędy na pewno nie. Sherry. Znowu się mamy bawić w cyrkowca. O nie, o nie. Szybko, Jake.
What the hell? I'm not one of those roided out freaks, you morons!
Jake! Jasny gwint, ta kamera! Właź, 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 właź! Tak, brawo, dziękuję. Przeładuj. A, to jest naładowane. Nie! Tu chcę, tu. Chcę zobaczyć, czy czegoś na górze nie ma. Okej. Tak, powinniśmy iść w przeciwnym kierunku. Ale tutaj już widzę, że są punkty. I dwójka chętnych do bitki.
I bezsensownie tracę zdrowie. Skrzynka. Niech się zwróci. Punkty. Dobra, pistolecik, wracamy do naszego mm, wiernego przyjaciela. Skoro ci panowie nie respektują prawa pięści, to będą respektować ołowianych przyjaciół. Nie, nie, dobra. Może my byśmy się tak uleczyli. Jeszcze.
What do you think? Fight or flight?
There's too many of them. I'm gonna go with light.
No to uciekamy. Nie wiem, czy w dobrym kierunku uciekam, ale... Tak, w dobrym. To naprawdę nie ma sensu.
I'm on it!
Skoro oni mają te działa. Gdybym miał więcej amunicji i inną broń przede wszystkim, owszem, ale... Jeden pistolecik i trzydzieści pocisków. Szkoda zachodu.
All right, where to?
A co to do cholery jest?
Let's go! This is a waste of time!
Yeah, no shit.
Co to ma być? To jest jeszcze jakieś wielkie bydle i to tak szybko się rusza. Butle. Butle na dole. Nie! Butle!
Eat this.
No. Ale to pewnie żyje.
Thanks for the warning.
Uh,
Oj.
okay. We go with your plan.
God damn it!
Son of a bitch, he's strong!
No! Nie idę spacerkiem. Szybko, Jake.
Here goes nothing!
I... No nie, to jeszcze za nami biegnie.
It's always something with women!
Ucieknij z magazynu. Dobra. Skoro mieliśmy wcześniej punkt zapisu gry, tak więc ja zakończę tutaj ten odcinek. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w następnym. Trzymajcie się. Na razie.